Witajcie! Dzisiaj testuję konsolkę Popstation. Ona kosztuje 25 zł. Tych, jak widzicie tutaj na tym, znalazłem ją pod ziemią na przystanku tramwajowym o nazwie Stadion Narodowy w Warszawie. Konsolka przychodzi w takim opakowaniu, takim fajnym. Ona jest włożona do tego opakowania. Konsolka wygląda o tak. Ma wiele gier, dużo, dużo ich. Większość to jest Tetris, niestety. Według mnie. Jak ktoś lubi Tetrisy, to fajnie sobie zagrać. Ja zbyt nie przypadam, ale jak ktoś lubi, to może zagrać. Grać tutaj właśnie u mnie to trochę słabo widać, dlatego że na kamerze to słabo widać. A nie, teraz bardzo dobrze widać. To spróbuję zagrać w jakąś krótką gierkę, tak. Niestety chyba mi się to nie uda. Nie, nie uda, więc koniec naszego testu na dzisiaj.